Bądźcie błogosławieni, kochani. Niech pokój Pana Jezusa Chrystusa i łaska, ta niezasłużona łaska, niech wypełnia was wszystkich w potężnym imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chciałam podzielić się świadectwem. Ono jest rozłożone tak przez kilka dni. Z racji tego, że sporo czasu spędzam w samochodzie na jeździe, w jedną stronę jadąc, nie mogę na głos wychwalać Pana ani dziękować Mu, ale już w drugą stronę mogę uwielbiać Pana, śpiewać Jemu. Jadąc któregoś dnia, już wracając, usłyszałam wyraźnie, jak Duch Boży zapytał mnie, czy oddam Panu Jezusowi Chrystusowi YouTube. Powiem Wam, że nawet tak za długo się nie zastanawiałam, tylko od razu powiedziałam, że tak. I przyszedł taka radość. Zaczęłam uwielbiać Pana językami, ale tak przepiękne popłynęły języki. Taka uradowana byłam, ten pokój Pana Jezusa tak bardzo, jeszcze bardziej się wylał. I później któregoś dnia, jadąc samochodem właśnie, mówiłam do Ducha Bożego, że to, co jest teraz, to takie jest i to z mojej strony, nie to, żeby, broń Boże, zabrzmiało to, że Duch Boży czegoś nie daje, wzbrania, ale to z mojej strony nie jest to, co było na samym początku i w myślach przyszło to właśnie, kiedy był chrzest Duchem Świętym, to wypełnienie, ta radość, pieśni, które same wypływały od Ducha Bożego, tak cudowne uwielbienie. I mówię Panu, że bardzo tego chciałabym. Chciałabym powrotu właśnie do tego, co tam było, aby codziennie napełniać się, aby ta wdzięczność płynęła, nie tylko same słowa, o dziękuję i chwała Panu, kiedy w tym wszystkim nie ma pasji, nie ma uwielbienia, nie ma tego, co Pan miał, będąc tutaj na ziemi. I powiem Wam, już wracając z powrotem, zaczęłam śpiewać Panu, uwielbiać Pana językami, a takie przyszło złamanie.
Nowe języki właśnie pojawiły się. Przyszedł wykład, tak przepięknie Duch Boży wychwalał Pana Jezusa Chrystusa. Ja teraz nie pamiętam wszystkiego, ale naprawdę to było zachęta, żeby pokłonić się przed Panem, żeby przyjść, uwielbiać Go, żeby Mu dziękować całym sercem. I takie było dużo takich słów wychwalających dla Pana, bo Pan zwyciężył. Dużo było takiego nacisku położonego na to, żeby uwielbiać Pana Jezusa Chrystusa za to wszystko, co czyni w naszym życiu. Pamiętam, że w połowie drogi to przyszło tak mocne złamanie, jak to Duch Boży przychodzi, wiecie, jak to jest, człowiek się po prostu roztapia jak świeczka i w pewnym momencie łzy tak mocno popłynęły, że niewiele zaczęłam widzieć i Duch Boży zaczął śpiewać. Te języki tak wypływały i przyszedł wykład tego uwielbienia, żeby nie bać się. I później jeszcze raz powtórzone, nie bój się, ja jestem z tobą, poprowadzę cię dokądkolwiek pójdziesz. I później tak cudowne uwielbienie, jeszcze większe dla Pana popłynęło. Tak dzielę się z wami tym, żeby rozbudzić na nowo ten dar, który Pan Jezus Chrystus każdemu z nas daje. To niezależnie jakie mamy dary od Pana, ale żeby nie poprzestawać na tym, co jest, tylko aby wołać bardziej, aby pragnąć, tak jak Pan miał tą ogromną pasję do tego, aby wykonywać wolę Pana Jezusa Chrystusa. I to nie było robione poprzez literę, ale to była naprawdę wielka pasja, aby rezygnować już z siebie. Powiem wam, że jak mówiłam, odpowiadałam Duchowi Bożemu, że oddaję YouTube, nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak bardzo człowiek uzależnia się od od tego, żeby cały, może nie cały czas, ale żeby mnóstwo godzin do naszej głowy dochodziły najróżniejsze głosy. Ja nie mówię, że wykłady, kazania czy uwielbienie jest złe, ale jeśli jest tego za dużo, to człowiek nie potrafi później funkcjonować w tej ciszy, cudownej ciszy, którą Pan Jezus Chrystus daje swoim uczniom, aby z Duchem Bożym więcej czasu przebywać, więcej czasu poświęcić na to, aby budować się słowem, które Duch Boży ożywia, które czytamy w Biblii. I powiem Wam, że naprawdę nie zdawałam sobie czasu sprawy z tego, jak wiele czasu poświęcam na YouTube'a, jak to się stało bożkiem w moim życiu. I chwała Panu, naprawdę chwała Panu Jezusowi Chrystusowi, że On pokazuje to, że On daje wolność i że On daje dużo cudowniejsze, dużo więcej niż my jesteśmy w stanie przyjąć danego dnia. Bo serce nie jest w stanie wytrzymać tej obecności Ducha Świętego, tej świętości, tej wspaniałości, tego ożywienia, tej cudowności, tego uwielbienia dla Pana Jezusa Chrystusa. Życzyłabym każdemu z Was, kochani, aby na nowo Duch Boży przychodził i ożywiał każdego z nas, bo tego nam naprawdę potrzeba, aby ta miłość zstępująca z nieba, którą Pan Jezus Chrystus posyła nam, aby ona ożywiła nas, aby to ten stary człowiek umierał, aby Pan Jezus Chrystus mógł wzrastać. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Błogosławię Was błogosławieństwem od Pana Jezusa Chrystusa. Niech pokój Boży wypełnia Was wszystkich i miłosierdzie niech z nas wypływa, abyśmy przekazywali tą wielką miłość naszego Pana, którą On ma do każdego człowieka. Amen.